Zadanie drugie. Rozwiąż równanie dwadzieścia pięć setnych do potęgi x plus dwa. To się równa pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści dwa do potęgi dwa x plus cztery. Żeby takie równanie rozwiązać, to podstawę zarówno tej potęgi, jak i tej potęgi musimy sprowadzić do takiej postaci, żeby w obu tych podstawach znalazła się identyczna wartość liczbowa. No i teraz my wiemy, że dwadzieścia pięć setnych to jest dokładnie to samo, co liczba jedna czwarta, zapisana właśnie w taki sposób w postaci ułamka zwykłego. Czyli tutaj w podstawie tej potęgi zamiast zapisać dwadzieścia pięć setnych, ja zapiszę po prostu liczbę jedną czwartą, przy czym ułamek ten biorę w nawias, ponieważ tutaj jeszcze mamy ten wykładnik, który muszę zapisać. Zapisujemy go poza nawiasem. Ułamek jedna czwarta został wzięty w nawias, ponieważ do tej potęgi podnoszę zarówno licznik, jak i mianownik. No i teraz przyjrzyjmy się liczbie, jaką jest pierwiastek kwadratowy z liczby trzydzieści dwa. Jest to liczba niewymierna, to znaczy, że nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da trzydzieści dwa. Natomiast samą liczbę trzydzieści dwa możemy zapisać w postaci iloczynu dwóch liczb, w postaci iloczynu liczby szesnaście i liczby dwa. I teraz na tym etapie możemy skorzystać z tego wzoru. Czyli jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z iloczynu dwóch liczb, to ten iloczyn, tak zapisany, możemy rozbić na taki iloczyn. To znaczy, że tutaj po znaku równości mogę zapisać, że uzyskuję pierwiastek stopnia drugiego z liczby szesnaście razy pierwiastek stopnia drugiego z liczby dwa. Pierwiastek kwadratowy z szesnastu to jest cztery, natomiast pierwiastek kwadratowy z liczby dwa to po prostu pierwiastek kwadratowy z liczby dwa. Jest to liczba niewymierna, czyli znowu nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da dwa. Jeżeli nie jesteśmy proszeni w zadaniu, a tutaj nie jesteśmy, o to, żeby podać przybliżoną wartość jakiegoś wyrażenia, to pierwiastki, które są liczbami niewymiernymi, zawsze pozostawiamy w takiej postaci nieprzybliżonej. No i tutaj w rezultacie uzyskujemy cztery pierwiastki kwadratowe z dwóch. To znaczy, że pierwiastek kwadratowy z trzydziestu dwóch to jest dokładnie to samo, co cztery pierwiastki kwadratowe z dwóch. I tę liczbę, czy tę postać liczby zapisuję zamiast pierwiastka kwadratowego z liczby trzydzieści dwa. No oczywiście, ponieważ później będę miała wykładnik potęgi, to cztery pierwiastki kwadratowe z dwóch zapisuję w nawiasie, a poza nawiasem zapisuję wykładnik, czyli dwa x dodać cztery. Pomimo tych przekształceń, my nadal nie uzyskaliśmy takiej sytuacji, w której w podstawach obu potęg mam identyczną liczbę, czyli dalej musimy dokonywać różnych przekształceń.
Przyjrzyjmy się tutaj liczbie jedna czwarta. Otóż, jeżeli skorzystamy z tego wzoru, to będziemy mogli tę podstawę przekształcić. I teraz popatrzmy. Jeżeli pewną liczbę całkowitą podnosimy do potęgi minus m, to podstawę potęgi, czyli w tym przypadku a, odwracamy, natomiast mianownik podnosimy do liczby przeciwnej niż ten wykładnik w tym miejscu. To znaczy, że jeżeli liczbę cztery podniesiemy do potęgi minus jeden, no to uzyskujemy w podstawie potęgi liczbę jedną czwartą, natomiast mianownik podnosimy do potęgi pierwszej, czyli w rezultacie uzyskujemy tutaj jedną czwartą. Co to znaczy? To znaczy, że jedna czwarta, czyli podstawa tej potęgi, to jest dokładnie to samo co cztery do potęgi minus pierwszej. Zapiszmy zatem cztery do potęgi minus pierwszej, biorę to wyrażenie w nawias i za nawiasem zapisuję jeszcze wykładnik równy x plus dwa. To się równa. No i teraz musimy przekształcić podstawę tej potęgi. O tyle, o ile tutaj z czwórką nie będzie większego kłopotu, o tyle mamy tutaj pierwiastek kwadratowy z dwóch. I tutaj musimy teraz skorzystać z tego wzoru. Otóż, jeżeli pewną liczbę podnosimy do takiej potęgi, która jest ułamkiem, to znaczy, że my w rezultacie uzyskujemy po pierwsze pierwiastek, po drugie, po drugie takiego stopnia jak, jak mianownik tego wykładnika, no i z podstawy tej potęgi. To oznacza, że jeżeli liczbę dwa podniosę do potęgi jednej drugiej, no to ja w rezultacie uzyskuję tutaj pierwiastek stopnia drugiego z liczby dwa. Czyli pierwiastek drugiego stopnia z liczby dwa to jest dokładnie to samo co dwa do potęgi jednej drugiej. Czyli tutaj w nawiasie mogę zapisać, że uzyskuję cztery razy dwa do potęgi jednej drugiej, a poza nawiasem jeszcze dwa x dodać cztery. Co ja mogę zrobić dalej? No, w kolejnym kroku ja tu, jeżeli chodzi o lewą stronę równania, mogłabym zauważyć, że mamy podwójne potęgowanie, czyli musimy skorzystać z takiego wzoru. Czyli jeżeli mamy takie podwójne potęgowanie, to w rezultacie uzyskujemy podstawę, potęgę o tej samej podstawie, ale wykładniki musimy przez siebie przemnożyć. Dlatego tutaj zapisuję cztery do potęgi minus jeden razy x dodać dwa. No i teraz przejdźmy tutaj do tego wyrażenia, które się znajduje po prawej stronie. Czwórkę mogłabym zapisać w postaci potęgi liczby dwa. Otóż cztery to jest dokładnie to samo, co dwa do potęgi drugiej. Czyli zapisuję tutaj dwa do potęgi drugiej razy dwa do potęgi jedna druga. No i ten wykładnik dwa x plus cztery przepisuję bez zmian.
W następnym kroku po lewej stronie wymnażam wykładnik potęgi, czyli dokładnie wymnażam zawartość nawiasu przez liczbę minus jeden, dzięki czemu uzyskuję cztery do potęgi minus x minus dwa. To się równa i teraz tutaj musimy uprościć zawartość nawiasów. Tutaj mamy taką sytuację, w której mnożymy przez siebie potęgi o tych, samej, o tych samych podstawach. Jeżeli mamy sytuację taką, w której mnożymy potęgi o tej samej podstawie, tutaj wykładniki niech się różnią, to w rezultacie również uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. To znaczy, że tutaj uzyskujemy dwa do potęgi dwa plus jedna druga. Przy czym dwa plus jedna druga to jest dokładnie to samo co dwa i jedna druga. I zapiszemy sobie tę liczbę w postaci ułamka niewłaściwego, czyli będzie to pięć drugich. Wykorzystamy to teraz do równania. W nawiasie będziemy mieli dwa do potęgi pięć drugich, a poza nawiasem jeszcze wykładnik równy dwa x plus cztery. I teraz jeżeli chodzi o lewą stronę równania, to liczbę cztery również zapiszemy w postaci potęgi liczby dwa. Wiemy, że czwórka to jest to samo co dwa do potęgi drugiej. Dlatego ja tutaj zapisuję dwa do potęgi drugiej, a poza nawiasem jeszcze minus x minus dwa to się równa. No i teraz tutaj w tym miejscu mamy dokładnie tę samą sytuację, którą mieliśmy tutaj, czyli podwójne potęgowanie, czyli znowu musimy wykorzystać ten wzór. W rezultacie uzyskuję tutaj dwa do potęgi pięć drugich razy dwa x dodać cztery. Ta sama sytuacja znajduje się w tym miejscu, czyli poniżej zapiszemy, że mamy dwa do potęgi dwa razy minus x minus dwa, to się równa. No i teraz tutaj musimy wymnożyć zawartość tego nawiasu przez liczbę, która stoi przed nawiasem. Policzymy to sobie na boku. pięć drugich razy dwa x dodać cztery. No i tutaj jeżeli wymnożymy pięć drugich przez dwa x, no to my w rezultacie uzyskujemy tutaj liczbę, która będzie równa pięć x, natomiast pięć drugich razy cztery to jest po prostu dziesięć, więc zapisuję tutaj plus dziesięć. W rezultacie tutaj uzyskujemy dwa do potęgi pięć razy x plus dziesięć. Dalsze rozwiązywanie przeniosę sobie tutaj w to miejsce. I teraz musimy uprościć lewą stronę równania, czyli także zawartość nawiasu musimy sobie wymnożyć przez dwa. To jest na tyle proste działanie, że to już możemy zrobić sobie w pamięci. Mamy tutaj dwa do potęgi minus dwa x minus cztery to się równa dwa do potęgi pięć x dodać dziesięć. No i teraz uzyskaliśmy takie przekształcenie tego równania, w którym w podstawie i tej, i tej potęgi jest taka sama liczba, czyli możemy tutaj zapisać, że uzyskujemy minus dwa x minus cztery, które jest równe pięć x plus dziesięć. Ale musimy teraz rozwiązać takie równanie, czyli niewiadome na lewą, wiadome na prawą. I będziemy mieli dwa minus dwa x minus pięć x to się równa dziesięć dodać cztery, czyli minus siedem x jest równe czternaście. Dzielimy teraz obustronnie równanie to przez liczbę, która stoi przy niewiadomej, czyli przez minus siedem, uzyskując x równy dokładnie minus dwa. I to jest już nasza odpowiedź. To znaczy, że liczba minus dwa jest rozwiązaniem tego równania.